Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Marketing Hero. Ja nazywam się Paweł Szymków i na co dzień pomagam swoim klientom wdrażać sprawdzone strategie z zakresu marketingu i sprzedaży, tak żeby zwiększać zyski w ich firmach. O czym będziemy mówili w dzisiejszym odcinku? Jeśli promujesz się w internecie, jeśli prowadzisz biznes, gdzie promujesz swoje produkty, usługi, być może treści właśnie za pomocą kanału, jakim jest internet, to ten odcinek jest dla Ciebie, ponieważ w tym odcinku powiemy sobie o pewnej technologii, o pewnym rozwiązaniu, który po zastosowaniu pozwoli Ci znacznie zwiększyć konwersję, czyli zarabiać więcej poprzez właśnie kanał, jakim jest internet. Zatem jeśli taka tematyka Cię interesuje, koniecznie oglądaj ten odcinek do końca. Zanim jeszcze przejdziemy do konkretów, mam do Ciebie na początek małą prośbę. Pomóż mi w rozwoju tego kanału już teraz. Zostaw łapkę do góry pod tym właśnie wideo, a jeśli jeszcze tego nie robisz, zostaw subskrypcję, obok subskrypcji kliknij dzwoneczek, żeby w przyszłości być na bieżąco z materiałami, które będę publikował na tym kanale. Jeśli mamy to za sobą, jedziemy z dzisiejszym materiałem. Na początek trochę teorii. Czy miałeś kiedyś tak, że ktoś wysłał Ci jakiś link do sklepu z zakupami, gdzie miałeś kupić jakiś produkt? Lub wyświetliła Ci się reklama. Dla potrzeb tego odcinka załóżmy, że na Facebooku wyświetliła Ci się reklama produktu lub usługi. Chciałeś go kupić, klikasz w link, przenosi Cię do sklepu, otwiera Ci się przeglądarka, wybierasz cechy tego produktu w zależności co by to było, tak rozmiar, kolor, firmę. Przechodzisz dalej do koszyka, wypełniasz wszystkie formularze, jakie tam są do wypełnienia, chcesz zapłacić i tu się pojawia problem, bo pojawia się okienko zaloguj się. I z jakiegoś powodu w tej właśnie przeglądarce nie masz zapisanych swoich danych tak jak zwykle, czyli loginu i hasła. Z jakiegoś powodu w tej właśnie przeglądarce nie ma danych twojej karty i nie możesz po prostu kliknąć i zapłacić. Łapie cię lekka, le, lekka frustracja, bo portfel nigdzie nie leży w okolicy, więc nie możesz tego znaleźć. Z jakiegoś powodu nie pamiętasz swojego hasła, bo kto by te wszystkie hasła pamiętał. Więc co się dzieje? Klikasz wstecz, sklep wraca do Facebooka, Facebook się odświeża, reklama znika i nawet jakbyś teraz znalazł portfel, to ciężko by tę transakcję było dokończyć. Oczywiście marketingowo możemy zrobić kampanię na tak zwane porzucone koszyki i remarketingiem wrócić do Ciebie z tą reklamą, ale po co, skoro można to załatwić w dużo prostszy sposób, jeszcze zanim wyjdziemy z tej aplikacji, zanim ten koszyk porzucimy. Innym przykładem sytuacji jest fakt, że ja w odcinku proszę Was, pomóżcie mi w rozwoju kanału, zostawcie łapkę do góry, zostawcie subskrypcję, tak jak było to dzisiaj na, na początku tego właśnie odcinka. I ja również treści tego typu publikuję na swoich kanałach social media, między innymi również właśnie na Facebooku. Ktoś klika na Facebooku w link prosto z YouTube'a, przenosi go, ogląda odcinek, ja proszę, on chce mi pomóc, klika like i pojawia się zaloguj się. I tu się pojawia kłopot, bo jego frustracja, że on nie pamięta hasła, jest większa niż chęć pomocy poprzez kliknięcie lajka czy subskrypcji. Więc prawdopodobnie obejrzy odcinek, ale nie zostawi po sobie żadnego śladu, właśnie w jakiś sposób mi nie pomoże w rozwoju tego kanału. I tutaj często przyczyna leży właśnie po stronie linków, które udostępniamy. I rozwiązaniem na to może być coś, co się nazywa deep linkiem, czyli inaczej mówiąc precyzyjnym linkiem. I o ile w świecie desktopu, czyli komputerów, deep linkiem było coś, co przenosi konkretnie do danego produktu, po prostu zlicza i daje nam możliwość odniesienia, załóżmy, do konkretnego produktu lub usługi, to w świecie mobile możemy tutaj, mamy troszeczkę więcej możliwości. Musisz mieć świadomość, że świat mobile cały czas się rozwija. Dzisiaj na świecie około siedemdziesiąt procent całego społeczeństwa już używa urządzeń mobilnych, takich jak telefony komórkowe czy tablety. Dlatego nie możemy tego pominąć w swoich planach marketingowych. I teraz bardzo ważne jest to, żeby dając link w reklamie, żeby ułatwić klientowi proces zakupu, żeby to wszystko poszło, jak się mówi, jak po maśle, żeby po prostu krok, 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 zakup. Żeby jeśli ja proszę o lajka czy o subskrypcję, to żeby mój potencjalny odbiorca mógł to łatwo wykonać, żeby nie budzić w nim frustracji, że on nie pamięta hasła. I Deep Link jest takim właśnie rozwiązaniem. Deep Link pozwala na to, że klikając w link nie przenosisz klienta, odbiorcy czy swojego słuchacza tylko i wyłącznie do treści, ale jeszcze w tym linku jest zapisane, gdzie ta treść ma się otworzyć. I to powoduje, że konwersja może się zwiększyć nawet o kilkadziesiąt procent. Robiąc testy na różnego rodzaju reklamach, czy nawet na swoim kanale YouTube, zauważyłem, że właśnie dzięki deep linkom jestem w stanie zwiększyć konwersję naprawdę kilka, kilkanaście razy. I teraz, jakie są zastosowania deep linków i w jaki sposób one działają, a także jak wygenerować je dla Twojego biznesu? Posłuchaj teraz uważnie. Poznaliście już perspektywę klienta, który chce coś zrobić i łapie go frustracja, bo przecież jest niezalogowany, nie pamięta hasła, nie ma zapisanych swoich kart. A teraz spójrzmy z perspektywy Ciebie jako kogoś, kto chce promować swój produkt, usługę, treści czy biznes. I takim głównym przykładem w Deep Linku jest oczywiście promocja sklepu internetowego, gdzie link z reklamy, załóżmy, link, który udostępniasz, prowadzi bezpośrednio do produktu, który promujesz, a nie do strony głównej. Ale również w Deep Linku, w Deep Linku jego największą zaletą jest to, że koduje, gdzie ten link ma zostać otwarty. Prawdopodobnie jeśli używasz urządzeń z Androidem, to twoja główna przeglądarka to Chrome. Jeśli używasz urządzeń z iOS-em, to Safari. I teraz w pierwszej kolejności taki link może właśnie otwierać Twoje treści, Twoje produkty w przeglądarkach, które są najpopularniejsze, a to w nich właśnie potencjalni klienci, potencjalni użytkownicy mają zapisane swoje dane, takie jak loginy, hasła czy, czy dane karty do płatności. Więc to znacznie może zwiększyć Twoją konwersję. Innym przykładem, prowadzisz podcast. Ja teraz zacząłem się interesować podcastami, wkrótce być może ruszę ze swoim podcastem i na pewnej grupie o podcastach ktoś udostępnił link do swojego, do swojego podcastu. Ja w niego klikam i co się dzieje? Otwiera mi się nie aplikacja Spotify, tylko okienko w Facebooku, gdzie było zaloguj się. Nie mam potrzeby logowania się do swojego Spotify'a na przeglądarce, a tym bardziej na przeglądarce podpiętej pod Facebooka, więc musiałem wejść i ręcznie go Wyszukać, co w przypadku sprzedaży mogłoby już wpłynąć na zaniżenie konwersji, bo wiele osób zwyczajnie by tego nie zrobiło. W przypadku YouTube'a, już o tym mówiliśmy, ale też znacznie łatwiej jest mi kogoś przekonać do tego, żeby wsparł mój kanał, zostawił subskrypcję czy lajka, jeśli ja mu to umożliwię. Jeśli nie będę wywoływał frustracji tym, że on klika i musi teraz nagle pamiętać hasło. Jeszcze innym przykładem może być tak zwany marketing afiliacyjny. Jest sporo osób, które zarabia na afilacjach, czyli na prowizjach od polecanych produktów. W ten sposób właśnie kupiłem mikrofon, do którego teraz nagrywam. Obejrzałem recenzję na YouTubie, pod spodem były linki, klikam w link, mikrofon kupiony na Amazonie i doszło do transakcji. Ale co by się działo, gdyby ten link nie był deep linkiem i otworzył się tylko w okienku od YouTube'a? Prawdopodobnie nie dokonałbym zakupu w tym okienku, co spowodowałoby dwie rzeczy. Po pierwsze, ryzyko tego, że w ogóle nie zamówię. Po drugie, brak naliczonej prowizji. Bo oczywiście byłem zdeterminowany, kupiłem mikrofon, więc mogę wejść w aplikację, sam go ręcznie wyszukać, ale w tym przypadku link afilacyjny już nie działa i prowizja nie zostanie naliczona. Więc zwróć uwagę, ile korzyści może nieść dla Ciebie właśnie taki deep link w promowaniu Twoich produktów, treści, Twojego biznesu, firmy. Przykładowo, jeśli zaproszę Was teraz do grupy Skuteczny Marketing i Sprzedaż, Marketing Hero, grupy, gdzie jest więcej takich osób jak Ty, które interesują się właśnie rozwojem biznesu, sprzedażą, marketingiem i wrzuciłbym zwykły link do Facebooka, to prawdopodobnie klikając otworzy Wam się kwestia zalogowania do, do swojego konta na Facebooku. Ale link, który znajdziecie pod spodem, właśnie będzie deep linkiem i on się otworzy w Waszej aplikacji facebookowej, gdzie po prostu wypełniacie formularz, aby do tej grupy dołączyć. To znacznie skraca i upraszcza całą drogę. Więc deep link jest bardzo fajną technologią, która nie tylko przekierowuje Twoich ludzi do treści, które chcesz, ale dodatkowo mówi, gdzie ta treść ma zostać otwarta. Czy to w aplikacji, czy to będzie YouTube, Facebook, Spotify, Twoja aplikacja, Twojej firmy, czy konkretna aplikacja powiązana z łatwiejszym użytkowaniem, tak jak w przypadku sklepów internetowych i aplikacji Chrome czy Safari. Do tego Cię zachęcam. Zacznij używać deep linków. A jak je wygenerować dla Twojego biznesu? O tym już teraz. Jeśli jesteś programistą i szukasz tutaj wiedzy stricte programistycznej, niestety muszę Cię zmartwić. Metoda, którą ja generuję deep linki, nie wymaga, żebyś był programistą, żebyś był informatykiem, czy nawet żebyś miał chociaż specjalnie rozwiniętą wiedzę techniczną. Metoda, którą, którą chcę Ci zaproponować, wymaga kilku kliknięć i używam do tego aplikacji, która nazywa się Switchy. Wchodząc na stronę Switchy kropka i o, masz możliwość w kilku kliknięciach nie tylko skrócić swoje linki, analizować, ile osób w te linki kliknęło, ale przede wszystkim właśnie jednym kliknięciem możesz zamienić swój link w typu precyzyjnego linku, czyli w te, tego deep linku. Jak to zrobić? Oczywiście minusem tego jest to, że aplikacja Switchy jest płatna i można ją sobie wykupić w abonamencie miesięcznym, Ale na moment, kiedy nagrywam to wideo, jest ona również dostępna w takim markecie z aplikacjami, który nazywa się AppSumo, gdzie za ułamek ceny naprawdę ją możecie dostać, więc ilość korzyści w stosunku do ceny naprawdę jest, naprawdę jest ogromna i oba linki i do aplikacji, i do marketu z aplikacjami znajdziecie w opisie do tego odcinka. Jak to działa? Po zalogowaniu, kiedy mamy już konto w aplikacji Switchy, wystarczy, że klikniemy w opcję wygeneruj nowy link, wklejamy nasz link, który chcemy, żeby został przekonwertowany, możemy go sobie skrócić, możemy użyć własnej domeny, możemy również podmienić obrazek, który będzie się wyświetlał po udostępnianiu takiego linka, jego tytuł, a także opis. Ale to, na czym dzisiaj chcemy się skupić, klikamy sobie w ustawienia zaawansowane. Mamy tutaj sporo treści, które akurat nie, nie do dzisiejszego odcinka, ale ta jedna, która nas interesuje, czyli deep link. Zaznaczając tą funkcję i generując nowy link, nagle wasz link stał się deep linkiem. Więc czy go opublikujemy na YouTubie i on będzie nas przenosił do Facebooka, czy to będzie w reklamie facebookowej do naszego sklepu internetowego, ten link z automatu otworzy się w miejscu, które jest najbardziej oczekiwane przez nas, czy przez link, który powinien być właśnie w miejscu otworzony, tak jak YouTube w aplikacji YouTube'owej, jak Spotify w Spotify'u, czy Facebook w Facebooku. Więc zachęcam, skorzystaj z aplikacji Switchy. Jeśli z jakiegoś powodu chcesz użyć innej aplikacji, łatwo robiąc research w wyszukiwarkach znajdziesz zamienniki. Myślę, że nawet bezpłatne jesteś w stanie, bezpłatne, bezpłatne jesteś w stanie znaleźć, może z mniejszą ilością funkcji, ale również na pewno są dostępne. Ja polecam Ci Switchy, dlatego że sam używam Switchy i naprawdę Switchy jest fajnym rozwiązaniem, jeśli zwłaszcza skorzystać z tej, tej, z tej promocji, która jest dostępna na, na AppSumo, to tym bardziej się to po prostu opłaca. Daj znać, jakie Ty masz pomysły na użycie właśnie deep linków. Daj znać, jeśli potrzebujesz jakiejś pomocy z tym lub masz jakieś pytania. Na każde pytanie zadane pod tym wideo w komentarzach postaram się oczywiście odpowiedzieć. Dzisiaj to tyle. Mam nadzieję, że trochę rozjaśniłem Wam jakby całą wizję deep linków, tych linków precyzyjnych. Mam nadzieję, że takie treści są dla Was wartość. Dzisiaj odcinek troszkę krótszy, ale mam nadzieję, że treściwy. Jeśli tak, zostaw łapkę do góry, pamiętaj o subskrypcji. Jeśli jest taka możliwość, udostępnij to wideo swoim znajomym. Być może ta wiedza przyda się również komuś, aby zwiększać po prostu konwersję czy, czy sprzedaż również w ich firmach. Mam nadzieję, że do zobaczenia już za tydzień. Dziękuję, że dzisiaj byłeś ze mną. Trzymaj się. Cześć!